Cześć, Sebek z tej strony. Dzisiaj nagrywam tak trochę inaczej. E, chciałem Wam pokazać moje karty na wymianę z Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Z tych lepszych kart <clears throat> jest na przykład e, Top Master Lam. Dzisiaj tak trochę inaczej nagrywam. E, Bayer Leverkusen, e, Kiesling, Fans Favorit. E, Pogba, Rising Star z Juventusu. Impact z Napoli Mertens. No i to są te lepsze karty. A teraz pokażę Wam trochę bazówek. No i na przykład tak. Celtic, Ledley, Commons, Forster, Mulgrey, Arsenal. O. Dzisiaj tak właśnie trochę inaczej sobie nagram. Manchester United. Mogę się powymieniać. No Kagawy to tutaj mam chyba aż nawet trzech. Ferdinand, Olympique Marsylia, Payet, Gignac, Atletico Madryt, Koke, Godin, Courtois, Felipe Luis, Real Madryt, Khedira, Modric, A C Milan, Mexes, Mexes, Weidenfeller z Borussii Dortmund, Hummels, Napoli, Albiol, Zuniga, Inler, Cannavaro to tego, aha, no tu jest jeden. Reina Pepe z Napoli jeszcze jest i teraz będzie Schalke Szalai. I tutaj mam jeszcze dalej. Dalej Schalke Clemens, Hoger, Clemens, Szalai, Manchester City, Aguero, Navas, Agredo, Negredo, sorki, Olympiakos, Bong, Yy, dalej Olympiakos, Olympiakos, no tego to też sporo, Bong znowu, no Olympiakos, Olympiakos, Szachtar Donieck, Szewczuk, Fernando, to jeszcze nie koniec. I jeszcze mam tutaj trochę. O. Srna, Costa, Costa, Torpak, Bayer Leverkusen, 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 dalej Ajax, Poulsen, dalej Ajax, Kopenhagi to mam chyba najwięcej, Christensen, Jakobsen, Christensen, Mellberg, Bolanos, Bol, Bolanos, Bolanos, Wieland, Jakobsen, Chelsea, Ashley Cole, Ramirez, F C Porto, Varela, Mangala, Otamendi, Helton, Galatasaray, Riera, to znowu też jest ten sam, Altintop, Melo, teraz jest Frank Ribery, Bayern Monachium, Lam, Paris Saint-Germain, Lucas, Lucas, dalej Paris Saint-Germain, yy, Anderlecht, Proto, Proto i tu następny i następny C S K A Moskwa i Ignaszewicz. Tak nagrałem, żebyście lepiej sobie widzieli karty. To są moje powtórki, chętnie się wymienię. Dzięki, trzymajcie się, cześć.